Witam was widzowie, to i ja, K0ZAK. Oto i Buckshot Roulette. No to lecimy. W tej grze ogólnie... Nie, chociaż... To tak. Dobra, gdzie mój kursor? Dawaj mi te tabletki. I lecimy na zabawę. I lecimy na zabawę. Podpisz oświadczenie. Tam K0ZAK, to mogę. K0ZAK. Jestem ciekaw, jak mi pójdzie. Uwaga, chyba 4 itemy teraz? Chyba? No, 4. On ma trochę lepszą adrenalinę w sumie. Oj. No to mam już pomysł. Mam już pomysł na niego. Kajdanki. I dwa w niego. Teraz to nieważne, czy jeden jest ślepy, czy jak. No i dobra. On i tak się teraz uwolnił, ale jak mi się dobrze aktualnie, no, upiecze, no to będzie dobrze. Znowu 1 na 1, znowu 1 na 1. Widzowie, robię to. Teraz tylko lupa. No i nabój, GG. Pierwsza runda moja. Ogólnie w ogóle o co będzie chodziło w tym odcinku. Gram dopóki nie przegram. No. To była ogólnie szybka runda. I nieźle. Uwaga. Telefon. Zamieniacz pocisków. Piwko, piwko. I nóż. I nóż. I teraz jest po 3. 3 na 3 jest. Dobra. No to tak, uwaga. Telefon. Czwarty nabój, ślepy nabój. Czwarty. Dobra, dobra. Czwarty. No to tak. Skipuję pierwsze. To był nabój. Skipuję drugi raz. To był ślepy. Teraz będzie nabój. Dobra, nie było. Ale teraz jest ślepy. I to wiem.
On w siebie szczeli i później szczeli. No. Teraz jest nabój. No. Sadek. Więc moja kolej. Jest tak. To jest chyba ostatni. Kurde. Chciałem noże użyć. No. I to chyba był już ostatni nabój. O, tak. Więc teraz tylko lupa i będzie dobrze. I może jeszcze kajdanki? Nie, no dobra, telefon. Nie tak źle. I jest 2 na 3. 2 na 3. On ma kajdanki. To tak, o którym naboju on mi poinformuje? Drugi nabój, ostry nabój. Dobra. Teraz jest, uwaga. Ślepak. Dobra. Druga runda moja. Teraz tak. Nóż. No i GG. Przynajmniej na drugą rundę. Ostatnie. I uwaga. Kajdanki, adrenalina, tabletki, i fajki i to. Dziwne. Takie. Oto tak, adrenaliną ukradnę mu kajdanki. A masz kajdankami. No. I teraz dwa razy mogę w niego strzelić. Teraz według mojej logiki będzie ślepak. Więc zmieniam. Nie, to był ostry. To był ostry. Ślepak. Ślepak. Będzie teraz ostry. Ta, on to robi. On robi combo. XD. No to. Jednak nie robi komba.
Oto i pierwsza runda. A dawać. Podwajamy. Widzę, że z poprzedniej rundy zostają. Dwa noże i to. No dobra. Tam chyba to było 4 na 3. Ryzykować? A tam ryzykuję. Ryzyk fizyk. Ślepy. Jest teraz 50% szans. Więc spróbuję. I ten będzie ślepy. No nie. Sadek. Jest teraz większa szansa na ten zwykły nabój. On wie. On wie. Nabój teraz. On teraz jest ślepy. Nie, dobra, nieważne. Dobra, nieważne. Jeszcze raz jego kolej. On używa tabletek. Proszę, powiedz, że on... On nie, on dostał. O nie. No i... Teraz jest śmiesznie. Bo to chyba był ostatni nawet nabój. Chyba. To był chyba ostatni ostry. Dobra, to robię combo. Teraz myślę, że jest ostry. I leci w niego. No i minus 2 dla niego. Łatwo. To nie była ostatnia runda. Najlepsze. No. I teraz to chyba było ostatnie. No. Proszę, lupa i nóż. Kajdanki mogły być. No dobra, adrenalinka. Boże, jak adrenalina. Jest 50 na 50. No to od razu piwo, bo mogę. Był nabój. Kajdanki. I w niego. Raz. Ładnie. I teraz jest ślepy, którego użyję w taki sposób. I wiem, że teraz był ślepy, więc jest GG dla niego.
Ja nie mogę. Dobrze mi dzisiaj idzie. Jak na pierwszą grę. Dobra, druga. Uwaga. Jakiej tam dostanę? Ile on życia będzie miał? Kajdanki i tabletki on dostał. Kajdanki i papieroski. Dobra, po 4 jest 2. Jest pół na pół. Jeszcze to najgorsze, pół na pół. No to... Jakby zamiast tych tabletek mi by wypadł nóż, no to... Albo lupa w sumie. Z nożem. I uwaga. Piwo, nóż, nóż i to do zmieniania pocisków. Ile jest? 4 na 4. No dobra. Dobra, dobra. Dobra. Ryzykuję. Ryzykuję, że teraz był ślepak. I uwaga. To był nabój. Zwaliłem combo. On się teraz wyleczy chyba. Wiedziałem. No. Piwo. Czyli, że już po dwóch ostrych. Trzeci ostry. Czyli, że jeszcze jeden ostry jest. Jeszcze jeden ostry jest w grze. Nie, i on straci, on straci. Wiedziałem. I on siebie szczeli? Tak. I dobra. Teraz to był ślepak, teraz będzie kolejny ślepak. Albo nie. No nabój, no to był ostatni nabój. Reszta to są ślepaki. Tak, przynajmniej liczę. No, pierwszy. Drugi. Piwo. Ślepy i... O, <laughs> koniec rundy. Adrenalina, nóż, piwo, lupa. Dobra. Teraz jak się dobrze trafi, no to... O, no to tak, od razu lupę. Ślepy.
I ja z jego telefonu skorzystam. To będzie bardzo dobry pomysł. Ten nabój trzeci, ostry. Aha. No to tak. Wiem o pierwszym. No. Teraz piwo. Nóż, bo trzeba to jakoś użyć. I w niego strzelam. No i proszę. Ostatnia runda. Widzowie. Reset itemów i... Co mi da? Adrenalina, piwo, nóż. Ma lupę? On ma telefon. Po trzy. Pół na pół. Pożegnaj się ogólnie z telefonem. I uwaga. Drugi ostry. No to. Piwa zużyję w następnym. Nóż. I w niego. I został mu ostatni HP. Czyli, że jak teraz drobną mi kajdanki i idealnie lupa, najlepiej dwie lupy, no to jest GG dla niego. Dobra, dobra, może być. No dobra. Użyję tego, żeby użyć noża. Żeby on nie miał. Chociaż wiem, że to jest 50 na 50. No to... I w niego. I to by ślepy. No. On używa piwa, nabój. Użyje adrenaliny. Weźmie piwo. Drugi nabój. I on w siebie strzeli. No i GG.
No i GG, widzowie. Uwaga, ile wzrosło? No, nieźle. I widzowie, to by było na tyle. Nie chcę już dalej ryzykować. Tak na serio. O mój Boże, ale to dobrze mi wyszło. Tak szczerze. Więc dziękuję wam, widzowie, za oglądanie. I zapraszam do opisu i do składania pytań do Q&A, bo na nie już trochę czekam. Więc dziękuję za oglądanie. Na razie.